Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby wam powiedzieć, jakie są najlepsze postacie na nowy tryb, czyli na tryb, moi drodzy, batalia. Jest również tryb oblężenie, co ciekawe, miało go nie być w obiegu, a co się okazało, że on jest w jakichś tutaj, nie wiem, sezonowych trybach czy coś takiego, no po prostu jest tutaj obok, więc też taka ciekawostka. Ale mamy nowy tryb batalia, grałem go wczoraj na live'ie z widzami na Trovo, więc moi drodzy, jeżeli ktoś z was jeszcze mnie nie obserwuje na Trovo, link w opisie, wbijajcie, codziennie live godzina osiemnasta. Dzisiaj też powinien być live, znaczy nie codziennie, bo czasami nie ma live'a, bo coś tam się nie wyrobia, ale zazwyczaj są o godzinie osiemnastej. Zostawcie oczywiście, moi drodzy, łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, zasubskrybujcie również kanał. Trwają nadal konkursy na skiny o Edgara. Cztery na ten moment już wylosowałem, zostały mi dwa, więc jeżeli zwycięzcy się nie zgłoszą, no to będę je robił dalej na live'ie, na Trovo je po prostu wylosuję, więc kto będzie na live'ie, no to może wygra. I dobra, moi drodzy, przejdźmy już sobie do trybu batalia. Grałem troszeczkę z widzami na live'iku, moi drodzy. Tryb nie najgorszy, chociaż o wiele bardziej czekam na payload, czyli na ładunek, chyba tak się nazywał po polsku. Ten tryb ma być chyba siódmego, coś takiego. Wiem, że ma być tydzień po batalii, więc na razie batalia będzie przez tam tydzień, a później będzie przez tydzień ładunek, a potem się będą zmieniały codziennie te tryby. Więc dzisiaj sobie zagramy tą batalię. Tak się prezentuje dzisiejsza mapa. Jak wyglądacie odcinek, to już jest jakaś inna, ale to nie jest ważne, bo te postacie, o których wam powiem dzisiaj, to one są takie, bym powiedział, uniwersalne, że niezależnie od mapy zazwyczaj będą naprawdę dobre na ten tryb, moi drodzy. Ale dobra, zanim jeszcze zaczniemy, no to łapka w górę, subskrypcja na kanale, mam nadzieję, że nie trzeba o tym przypominać. Wiecie również, że zbliża się nowy karnet, a jak nowy karnet, no to oczywiście kodzik panda w sklepie, mam nadzieję, że, moi drodzy, macie go wpisanego. Jeżeli nie, to od razu wbijajcie, nawet jeżeli nic nie kupujecie, nie kupujecie gemów, nie kupujecie skinów, nie kupujecie nic, to i tak wpiszcie, bo ja mam potem statystyki, ile osób ma wpisany kodzik panda w sklepie, więc chciałbym, żeby jak najwięcej osób wpisało, dlatego wbijajcie i wpisujcie kod panda w sklepie, on się resetuje co tydzień. I moi drodzy, przejdźmy już sobie do postaci. Najwięcej pucharków mam tutaj powybierane, dobra. Tutaj jeszcze muszę Lolę wbić na dwudziestą rangę i będę miał już wszystkie postacie, moi drodzy, na dwudziestej randze minimum. No, nawet tam niektóre trochę wyżej, wcześniej miałem prawie wszystkich na dwudziestej piątej, ale już od tamtego czasu praktycznie nie gram w B S A. Dobra, jeżeli chodzi o postacie, no to bardzo mocne postacie na batalię, niezależnie od mapy. Wiadomo, są mapy, które sprzyjają jednym postaciom bardziej, drugim mniej, ale to musiałbym na każdą mapę nagrać osobny odcinek, co jest bez sensu. Więc po pierwsze, takie moje rady. Emz, Emz jest naprawdę spoko. Rosa, jeżeli jest mapa w krzakach, tak jak była ostatnio, no to tam Rosa była dobra. Bea jest fajna, bo jest na daleko. Generalnie postacie na daleko będą dobre. Na przykład Buzz moim zdaniem mega słaby. Byron też spoko, więc już macie Emz, Bea, Byron. Następnie, moi drodzy, ja bym sobie tutaj wybrał, lecąc po kolei oczywiście Amber. Stu też jest bardzo fajny. Następnie Colette może być spoko. Kolejną postacią Edgar, ponieważ Edgar mimo że jest na blisko, to on sobie może naładować tego ulta trzy razy aż gadżetem i dosyć szybko doskoczyć, więc Edgara też bym tutaj polecił. Następnie bym, moi drodzy, polecił tutaj Spike'a. Spike też nie jest taki najgorszy do robienia tych fragów. Piperka oczywiście, tylko wiadomo, jak będzie jakaś mapa, gdzie będą ściany na środku, no to nie bierzecie Piperki, bo Piperka przez ściany tak średnio, więc takie, gdzie jest otwarte pole. Następnie, moi drodzy, Jessie też nie jest taka najgorsza, szczerze mówiąc. eight bit może być, szczególnie że ma tą wieżyczkę. E, następnie Penny też można sobie wziąć, Sandy jak najbardziej spoko, tym bardziej jak była ta mapa w krzakach, no to tam Sandy też się fajnie spisywała. Kruczek, moim zdaniem kruk mega mocny, zaraz też może zagramy krukiem, to wam pokażę. Kolcik, też kolcik jest ciekawy tutaj. Następnie, moi drodzy, mamy tutaj jeszcze Bo, Bo też nie jest taki zły, szczególnie że ma miny. I tutaj jeszcze zjeżdżając na dół to takie, że mogą jeszcze być, to bym polecił tutaj Pana P, ewentualnie tutaj bym jeszcze Groma, Grom jest akurat fajny, Grom jest naprawdę spoko, więc Groma też bym polecił. I z tych, co tutaj zostały, no to może ewentualnie jeszcze Belle, no coś takiego myślę, więc dajcie znać w komentarzach, jakimi wy postaciami gracie na tym trybie. Ja sobie zacznę od Kruka, żeby wam pokazać, bo Krukiem moim zdaniem bardzo fajnie się gra, więc lecimy sobie batalię Krukiem, moi drodzy, i zobaczymy, jak sobie tutaj poradzę grając z randomami. Mapa jest taka, że jest troszeczkę ścian, jak widzicie, więc Piper na tą mapę nie będzie jakimś mega super wyborem, bo tak naprawdę na midzie będzie spoko, ale na boki już nie będzie taka fajna. Tutaj trafiłem sobie kolegę, więc fajnie. On tutaj sobie kampi, nie wiem dlaczego, to też jest kruczek zresztą. Dobra, nie dostał, szkoda, ale ja za to dostałem. Dobra, bo my musimy zrobić osiem fragów, to nie jest knockout, tu trzeba się nawalać od razu na nich, jak się da. Więc dobra, tutaj coś oni próbowali, ale im to średnio wyszło. Trafiłem jeszcze sobie nią bardzo ładnie. Teraz tak, poszedłbym sobie na nią bardziej. Dobra, czy mi się uda tutaj coś zdziałać? Dynamike spanikował totalnie. Nie wiem, co on odwalił. Ale dobra, padł, bardzo ładnie. Tutaj jeszcze spróbujemy tego kruka może. Dobra, dobijemy go? Dobiliśmy, ale chyba padnę od trutki, tak mi się wydaje. No niestety padłem od trutki, mimo wszystko mamy pięć fragów, jak widzicie. I zginąłem tylko raz, więc z tych fragów, którzy, które oni zrobili, no to ja jestem tylko jednym z tych czterech. Więc tak jak mówię, no kruk jest naprawdę bardzo fajny. No i teraz można sobie o cyk podskoczyć, czy tak, porobiłem kruka, który tam wylądował i zaraz bym Dynamike'a porobił, więc dwa fragi kolejne bym praktycznie miał. Więc jak widzicie, kruczek naprawdę ładnie się sprawuje. Przejdźmy sobie do jakiejś innej postaci, którą wymieniłem. Na tą mapę, szczerze mówiąc, chciałbym spróbować sobie taką postać jak Amber.
Bo Amber już grałem na tamtej mapie, gdzie były te krzaki z widzami, bo miałem misję akurat na Amber, bo sobie wbijaliśmy karnet razem z widzami na live'iku na Trovo, ale tego, ale nie jest jakaś mega super Amber na tamtą mapę, a na tą moim zdaniem Amber może być naprawdę fajna. Zaraz wam pokażę, jaki mam tutaj plan, żeby Amber tutaj coś porobić. Tamten Dynamike jest, no ja uważam, że Dynamike nie jest spoko. Jedyny mocny thrower moim zdaniem, no to będzie oczywiście Grom, ale reszta to moim zdaniem nie nadaje się na, na tego, na ten tryb. Póki co przegrywamy, ja jeszcze nie zrobiłem fraga, ale też nie zginąłem, więc tak bym powiedział jeden na jeden jest. Dobra, teraz wlatujemy sobie i zobaczcie, full auto aim, cyk, spamujemy sobie, podpalamy jeszcze w razie czego. No teraz akurat zginę, ale no jeden frag zrobiony, podpaliłem jeszcze, pomogłem im tam, więc można powiedzieć, że dwa fragi, bo mi chyba nawet zaliczyło tamtego Mortisa, więc naprawdę nie najgorzej. Ta Bea coś spróbowała, niestety jej nie za bardzo to wyszło. Okej, Mortis tam ładnie podjechał, bardzo ładnie. No Mortisek nawet ładnie się sprawuje. Ja akurat za Mortisem nie przepadam, więc nawet go nie uwzględniałem w tym. Jest sześć sześć, teraz nas naprawdę bardzo mocno podjechał tamten Mortis, więc trzeba uważać na te Mortisy, bo jak widać, no oni też dadzą radę. siedem osiem, bardzo nieciekawa sytuacja moim zdaniem, ale zaraz zobaczymy, co się uda zdziałać. Uwaga, robimy coś takiego, podjazd. Okej, podpalimy go pięknie, no i udało nam się zwyciężyć, moi drodzy, więc jak widzicie, Amber też się dosyć spoko sprawuje. No ja gram oczywiście z randomami, jak wy będziecie grali ze swoimi kolegami, no to tam powinno wam pójść lepiej, no bo możecie sobie ustalić jakiś skład z tych postaci, co wam na przykład powiedziałem, a z randomami to wiecie, jak to wygląda, ale mimo wszystko udało się zwyciężyć. Co jeszcze tutaj ciekawego bym przetestował na tej mapie? Może jakąś postać na blisko, spróbujmy tym Edgarem. Myślę, że on też w miarę spoko się tutaj sprawdzi. Dajmy sobie mm, ładowanie może. I damy sobie leczenie, czy twarde y, tego, dajmy sobie, albo nie, dajmy leczenie i dajmy to. To będzie dobre połączenie moim zdaniem, więc zobaczymy, jak sobie Edgar również tutaj poradzi. Y, moi drodzy, wpadajcie również na mój sklep, bo wiem, że mało o nim mówię, y, ale mam nadzieję, że o nim pamiętacie. Mój sklep, czyli c r p shop kropka p l. Jeżeli ktoś z was jeszcze tam nie wbił, gorąco zapraszam. Niedawno wleciał nowy wzór, więc wpadajcie, obczajcie sobie, możecie sobie kupić jakąś bluzę, podkoszulek lub inne tego typu rzeczy. Na Trovo zapraszam, bo tam, moi drodzy, są live'y codziennie, a wiem, że dużo z was jeszcze tam nie wbija, mimo tego, że mówię o tym praktycznie na każdym odcinku. Na Instagrama możecie wpaść, bo tam konkursy, na przykład o tego skina do Edgara, to też na Instagramie był konkurs, więc kto tam obserwował, to mógł wziąć udział. Dobra, zróbmy coś takiego, zobaczcie, teraz wjeżdża taki Edgar. Udało mi się porobić, ale y, zarazem również zginąłem, więc yy, Jakby frag za fraga nam się udało zdziałać, nie jest to jakiś super wynik, ale zaraz spróbujemy, zobaczcie, cyk, no nawet nie zdążyłem, ale bym pewnie tą Jessie również porobił. No Edgar trochę słabiej mi poszło, tutaj wykarował szczególnie ten Brock, więc Brock naprawdę ładnie sobie poradził, jeszcze jakąś misję tutaj zacząłem robić na Edgarze, nie najgorzej. Mam nadzieję, że moi drodzy odcinek wam się spodobał oraz przydał, więc dajcie znać w komentarzach, jakimi wy postaciami gracie na trybie batalia. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!